Cześć Wam wszystkim. No dzisiaj pszczółki szaleją na nawłoci. Intensywna praca. No mam nadzieję, że teraz troszeczkę nanoszą, bo tydzień ma być ładnej pogody. Noszą pyłeczek pomarańczowy. Jest intensywna praca. Szaleją moje pszczółki. Pełno mamy nawłoci. Tam jeszcze za drogą. Jest parę hektarów dobrych. Mam nadzieję, że coś przyniosą. No było trochę niepogody, takie dwa tygodnie. Nic się nie dało. O, tu jakaś pszczółka chce mnie urządlić. Nawłoć już w pełni rozkwitnięta. Rozkwita pięknie. Pszczółka tutaj zbiera. O, jak ładnie. Super, super. Mam nadzieję, że troszeczkę nadrobią. Coś tam przyniosą. Aby było troszkę miodku. Jest fajny posmak, taki cytrynowy, tego nawłociowego miodku, ale mówię, no troszeczkę pogoda była taka. Te dwa tygodnie były takie mizernej pogody. Padało cały czas. No zobaczymy, zobaczymy, co to będzie. Pozdrawiam, Tęczowa Pasieka.